Przepraszam, wybacz mi proszę, dziękuję, kocham cię. Mam nadzieję, że ten wstęp przekona cię, żebyś został, została tu ze mną dalej i jak najdłużej. Piękne słowa, czyż nie? Ale o co w zasadzie tutaj chodzi? Wszystkie tajemnice natury wywierały na mnie duże wrażenie. Chciałam wiedzieć, dlaczego żyję, jak to się dzieje, że można wyzdrowieć albo coś przewidzieć. Postanowiłam więc szukać. Pierwszy kontakt z tą metodą miałam, gdy kilka lat temu w moje ręce nie przypadkiem trafiła książka Joe Vitale pod tytułem Zero ograniczeń. Hoponopono jest częścią starożytnej huny. Wiedzy kultywowanej przez Hawajczyków jest esencją starożytnej psychologii i hawajskiej filozofii. Najtrudniejsze w tym procesie jest zrozumienie faktu, że sami tworzymy naszą rzeczywistość. To nasz umysł kreuje to, jacy jesteśmy, ile zarabiamy, gdzie mieszkamy, jakiej jakości mamy życie, jakich ludzi spotykamy, co robimy i tak dalej. Jeśli jesteś w stanie zaakceptować to, że sam stworzyłeś warunki, w jakich żyjesz, początkowo może to być dla ciebie szokiem. Nie przejmuj się, to przeżycie jest właśnie początkiem twojego dalszego rozwoju. Proces Hoponopono obejmuje osiągnięcie stanu wyciszonej koncentracji, który pozwala na przeanalizowanie problemu czy dysfunkcji i nazwanie jego przyczyn, a potem usunięcie ich lub neutralizację. Kluczowe dla tego procesu jest wzięcie całkowitej odpowiedzialności za to, co nam się przydarza, w tym za popełnione błędy. Przyjęcie odpowiedzialności ma jednak inne znaczenie niż to potoczne. Nie chodzi tutaj bynajmniej o uznanie swojej winy i poniesienie ewentualnej kary. W Hoponopono przyjęcie odpowiedzialności polega na uzyskaniu wglądu w istotę popełnionego błędu lub napotkanej niedoskonałości i dzięki niemu uzyskaniu możliwości zneutralizowania ich negatywnych skutków. Wzięcie odpowiedzialności za to, co napotykamy, nie jest związane z uznaniem przyczynowości, a raczej z o wiele szerszym pojmowaniem praw rządzących wszechświatem, zgodnie z którymi wszelkie doświadczenia, także te negatywne, nieprzyjemne i bolesne, mają walor edukacyjny. Bo jeżeli coś mi się przydarzyło, to znaczy, że mam otrzymać potrzebną mi naukę. W tym pojęciu sami tworzymy naszą rzeczywistość i w ten sposób jesteśmy za nią odpowiedzialni. Przedstawię teraz fakty naukowe. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku w Kalifornii, w Instytucie Matematyki Serca, odbywają się badania naukowe, jak ludzkie emocje wpływają na nasze ciało. Nasze serce tworzy pięć tysięcy razy silniejsze pole elektromagnetyczne od pola wytwarzanego przez mózg i jest ono wyczuwalne przez każdą komórkę ciała. Jego pole, tak zwany torus, obejmuje obszar około trzy metry wokół nas i wpływa na nasze otoczenie. Podczas odczuwania pozytywnych emocji komórki działają w sposób optymalny. Wtedy odbierają z serca sygnał w postaci spójnego pola. Ten właśnie mechanizm to bicie naszego serca. Podczas koherencji nasz mózg wytwarza fale alfa, dzięki którym nasz umysł wycisza się. Pod względem fizycznym obniża się kortyzol, czyli tak zwany hormon stresu.
W tym stanie łatwiej przyswoić jest wiedzę i zwiększa się inwencja twórcza. Zjawisko koherencji z jednoczesną wizualizacją celów, marzeń sprawia, iż szybciej przyciągamy okoliczności wspomagające ich realizację. Zanim zdecydowałam się zmontować ten materiał, przestudiowałam setki artykułów, badań naukowych i kilkanaście książek w tej tematyce. Najwięcej ciekawej wiedzy, popartej licznymi badaniami na temat matematyki serca, opracowane są przez Instytut Matematyki Serca, stworzony przez wybitnych pionierów współczesnej nauki, zajmujący się badaniem podstawowych procesów związanych z funkcjonowaniem ludzkich organizmów. Koherencja serca jest dla nas bardzo ważnym stanem relacji międzyludzkich. Jednak wracając do początku wypowiedzi, zainteresowanie tą praktyką zapoczątkowała we mnie lektura książki i wybitna postać autora Joe Vitalego, który mówi o osiąganiu niemożliwego, o swojej drodze od zera do milionera. Mężczyzna posiada dwa doktoraty z marketingu i metafizyki, a w swoich książkach doskonale łączy obie dziedziny i swoje doświadczenia. Był na liście najbogatszych ludzi świata według magazynu Forbes. Jest jeszcze jedna wyjątkowa postać, jaką chciałam tutaj przytoczyć, a mianowicie doktor Ihaleakala Hew Len. Według jego teorii wszyscy jesteśmy ważnym elementem wszechświata, jak i wszechświat jest ważnym elementem w nas. Lustro zewnętrznego świata zawsze odzwierciedla świat wewnętrzny człowieka. Najsłynniejszym przykładem działania Hoponopono jest działalność doktora Hew Lena, który wyleczył cały oddział psychicznie chorych pacjentów, nawet ich nie widząc. Stosując technikę Hoponopono, był świadomy, że jest odpowiedzialny za to, jacy ludzie pojawili się w jego życiu. I przez cały okres terapii, a trwała ona około czterech lat, doktor oczyszczał siebie i tylko siebie, jako bezpośrednio odpowiedzialnego za tę sytuację, a oczysta- oczyszczając siebie na poziomie podświadomym, z czasem wyleczył pacjentów. Jak podaje portal Nowa Świadomość, Hoponopono jest metodą uzdrawiania. Dzięki niej możemy uzdrowić każdą część swojego ciała emocjonalnego i fizycznego, rozwiązać swoje problemy życiowe, konflikty, pozytywnie wpływając na otaczający nas świat. Hoponopono to jedna z najbardziej uznanych i popularnych metod oczyszczania duchowego znanych na świecie.